600 zł za osobę za samą kolację i lody ze szczawiu, które smakują jak truskawki, to tylko wierzchołek góry lodowej luksusu, w jaki zanurzyli się nowożeńcy dokładnie 30 dni po swojej wielkiej, pilnie strzeżonej ceremonii, ale to nie wykwintne menu ani astronomiczny rachunek stały się głównym tematem medialnego poruszenia, lecz podwójna, niezwykle symboliczna okazja, którą Maciej Kurzajewski z dumą ogłosił światu w dniu, który dla wielu był po prostu zwykłym wtorkiem. A dla nich stał się symbolicznym pieczętowaniem miłości, imienia i nowego rozdziału w życiu. Miniony wtorek nie był bowiem zwykłym dniem w kalendarzu najgorętszej, najbardziej obserwowanej i budzącej największe emocje pary polskiego showbiznesu, jaką bez wątpienia tworzą Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski, gdyż dokładnie miesiąc temu, w atmosferze wielkiego medialnego napięcia, spekulacji i w otoczeniu tłumu znamienitych gości, powiedzieli sobie sakramentalne tak. Rozpoczynając nowy, wspólny etap, który teraz, po upływie pierwszych 4 tygodni małżeńskiego stażu, postanowili uczcić w sposób, który nie pozostawił nikogo obojętnym i który idealnie wpisuje się w ich styl życia. Aby w pełni zrozumieć wagę tego wieczornego wyjścia i sensację, jaką wywołało wśród fanów i obserwatorów, musimy cofnąć się pamięcią o ten jeden miesiąc, do wydarzenia, które zelektryzowało media i fanów w całej Polsce, czyli do ich ślubu, który był absolutną kulminacją ich medialnego związku, wydarzeniem, na którym bawiła się śmietanka towarzyska, w tym tak znane i wpływowe osobistości jak Jacek i Joanna Kurscy, a także gwiazdy parkietu i ekranu, takie jak tancerze Jan i Lenka Klimentowie, prezenter Aleksander Sikora czy wybitna mistrzyni sportu Monika Pyrek, tworząc wybuchową mieszankę gości, o której mówiła cała Warszawa i portale plotkarskie przez wiele dni, choć cieniem na tej uroczystości położyła się zauważalna i szeroko, wręcz sensacyjnie komentowana nieobecność Anny Muchy, wieloletniej przyjaciółki panny młodej z planu serialu M jak miłość. Co do dziś rodzi pytania i spekulacje na temat relacji wewnątrz aktorskiego środowiska i tego, co działo się za kulisami tej przyjaźni. Jednak tamte emocje, tamten blichtr, weselna wrzawa i analizowanie listy gości ustąpiły teraz miejsca bardziej intymnej, choć równie luksusowej i pieczołowicie zaplanowanej celebracji, którą małżonkowie zorganizowali sobie w pierwszą miesięcznicę ślubu, udowadniając tym samym, że ich uczucie nie stygnie, a wręcz przeciwnie, każda okazja, każdy pretekst jest dobry, by celebrować bycie razem w wielkim stylu i cieszyć się sobą nawzajem. Katarzyna Cichopek, która jak mało kto w polskim internecie doskonale wie, jak zarządzać uwagą swoich obserwatorów i dzielić się z nimi wybranymi chwilami szczęścia, natychmiast pochwaliła się w sieci obszernymi relacjami z tego wyjątkowego wieczoru, zabierając swoich fanów wirtualnie do wnętrz niezwykle eleganckiej, drogiej i ekskluzywnej restauracji, gdzie wraz z mężem postanowili spędzić ten symboliczny wieczór przy blasku świec i wykwintnych potrawach, ale to, co miało być tylko romantyczną kolacją rocznicową, okazało się mieć drugie dno, o którym pośpieszył poinformować sam Maciej Kurzajewski, nie kryjąc przy tym radości.
Na udostępnionym w mediach społecznościowych nagraniu widać nie tylko niesłabnącą radość, bliskość i chemię między parą, ale słychać też ważną, kluczową deklarację dziennikarza, który z szerokim uśmiechem na ustach wyjawił, że data ta nie jest przypadkowa i niesie ze sobą podwójną radość, mówiąc wprost do kamery słowa, które wyjaśniły wszystko i nadały temu wieczorowi nowy sens. To jest miesięcznica, która nam się kojarzy bardzo dobrze, ale też Katarzynki, czyli imieniny Katarzyny. Ta informacja o podwójnym świętowaniu, o sprytnym połączeniu pierwszej rocznicy miesiąca miodowego z tradycyjnym, polskim świętem imienin jego żony, nadała całemu wydarzeniu dodatkowego, ciepłego i bardzo osobistego wymiaru, pokazując, że Maciej dba o to, by jego ukochana czuła się wyjątkowo nie tylko jako żona, ale i jako kobieta celebrująca swoje święto. A zbieżność dat stała się idealnym pretekstem do wyjścia z domu. Jednak to, co działo się potem, przeniosło uwagę internautów z sfery uczuć i romantyzmu na sferę czysto kulinarnych doznań i finansowego luksusu, ponieważ Cichopek, znana z zamiłowania do dobrego stylu, mody i smaku, postanowiła pokazać fanom ze szczegółami, co dokładnie tego wieczora mieli okazję posmakować w tej ekskluzywnej restauracji, a menu degustacyjne, na które się zdecydowali, kosztowało bagatela 600 zł za osobę, co dla przeciętnego zjadacza chleba jest kwotą zawrotną za jeden posiłek, ale dla nich było elementem celebrowania tej wyjątkowej chwili, w której cena nie grała roli, a liczyło się doświadczenie. Wśród wielu wykwintnych dań, misternie ułożonych na talerzach, które z pewnością pieściły podniebienia nowożeńców i wyglądały jak małe dzieła sztuki, jeden konkretny element wzbudził największe zaskoczenie, zdziwienie i ostatecznie zachwyt samej prezenterki, stając się kulinarnym hitem wieczoru i dowodem na to, że nowoczesna kuchnia potrafi zaskakiwać w najbardziej nieoczekiwany, wręcz szalony sposób. Katarzyna Cichopek, relacjonując przebieg kolacji na swoim profilu, z nieukrywanym entuzjazmem, emocjami i błyskiem w oku opowiedziała o deserze, który z pozoru brzmiał jak kulinarny eksperyment szalonego naukowca, a okazał się poezją smaku, mówiąc z zachwytem, który udzielił się oglądającym, lody ze szczawiu, które smakowały jak truskawki. To jedno zdanie, w którym piała z zachwytu pani Kurzajewska, stało się symbolem tego wieczoru, wirałem kulinarnym, łącząc sobie luksus, zaskoczenie, kreatywność szefa kuchni i słodycz, jaką para zdaje się czerpać ze swojego wspólnego życia, w którym nawet coś tak prozaicznego jak szczaw może zamienić się w słodką truskawkę. Fani pary, obserwując te relacje, widząc ich promienne uśmiechy, słysząc o podwójnej okazji do świętowania i oglądając te kulinarne dzieła sztuki za niemałe pieniądze, od razu musieli pospieszyć z gratulacjami, zasypując media społecznościowe małżonków lawiną życzeń miłości, szczęścia, pomyślności i kolejnych tak pięknych miesięcy razem. Bo miesięcznica ślubu połączona z imieninami w jednym dniu to naprawdę wyjątkowa, rzadka i warta każdej złotówki okazja do celebracji, która Potwierdza, że mimo upływu czasu, mimo kontrowersji i medialnego szumu, który towarzyszył im od początku, Cichopek i Kurzajewski wciąż są wpatrzeni w siebie jak w obrazek, a ich wspólna podróż przez życie, rozpoczęta oficjalnie miesiąc temu w Urszulinie, trwa w najlepsze, wypełniona nowymi smakami, luksusem, podróżami i wzajemną atencją, której nie wstydzą się pokazywać światu, udowadniając, że ich power couple ma się świetnie i zamierza celebrować każdą, nawet najmniejszą rocznicę z rozmachem godnym największych gwiazd, niezależnie od tego, czy na stole ląduje kawior, czy lod ze szczawiu. To wyjście do restauracji było więc nie tylko kolacją, ale manifestacją ich szczęścia, statusu i tego, że po miesiącu małżeństwa wciąż potrafią się sobą zachwycać tak samo mocno, jak w dniu ślubu, a może nawet bardziej, mając za sobą pierwsze tygodnie jako mąż i żona i przed sobą perspektywę kolejnych wspólnych lat, które z pewnością będą równie medialne i pełne smaków jak ten wtorkowy wieczór.